Zmęczony tymi upałami. Cześć, merhaba, ja mam na imię Blanka i witam Was na moim kanale Pod Tureckim Słońcem. Dzisiaj na prośbę pani Moniki wybraliśmy się na kolejkę linową, czyli teleferik w Alanyi, także zapraszam Was do oglądania. Powiem Wam, jak to wygląda, gdzie wsiadamy, gdzie wysiadamy, ale poza kolejką mam w planach również zwiedzenie wzgórza, także planuję, żeby ten vlog był nieco dłuższy niż zwykle. Oczywiście będzie mi miło, jeżeli zostawicie po sobie jakiś ślad w postaci komentarzy, lajków, a także zaobserwowania mojego profilu. No to co, idziemy, wsiadamy. Jezu, no i cały telefon mokry. <laughs> Kolejka linowa składa się z czternastu wagoników, a każdy z nich może pomieścić maksymalnie osiem osób. Kolejka linowa teleferik została oddana do użytku w dwa tysiące siedemnastym roku i według mnie jest to jedna z najlepszych inwestycji miasta Alanya, ponieważ codziennie z kolejki korzystają setki osób, nie tylko turyści, ale także mieszkańcy. Tutaj mamy bardzo fajną mapkę, która nam ukazuje, co możemy dzisiaj zobaczyć. Będziemy ruszać stąd. Tutaj jest dolna stacja kolejki linowej. I wysiądziemy na górnej stacji. E, całe wzgórze ma wysokość dwieście pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Schodkami powędrujemy sobie Ehmedek, czyli zamek na ufortyfikowanym terenie i będziemy sobie tutaj właśnie zwiedzać te okolice. Z góry zobaczymy między innymi symbol Alanyi, czyli czerwoną wieżę, ale także będę chciała się wybrać do meczetu i do tak zwanej wewnętrznej części zamku, ale to zobaczymy, czy się nam dzisiaj wszystko uda zrobić. Bodajże w tamtym roku wprowadzono dodatkowe wejście, tak zwany fast track, wejście, które jest nieco droższe, ale nie musicie czekać w kolejce, czyli takie, można powiedzieć, dla V I P ów. Kolejka czynna jest codziennie w godzinach od dziewiątej trzydzieści do dwudziestej trzeciej, ale to jest w sezonie letnim. Jeżeli chodzi o sezon zimowy, na pewno otwarta jest krócej, także weźcie to pod uwagę, planując zwiedzanie tego miejsca. Tam jest to droższe wejście, a my będziemy wchodzić tędy. No to idziemy. Zapraszam, chodźcie ze mną. Zaraz sprawdzimy, jak się zmieniły ceny od ostatniego mojego pobytu tutaj.
Za przejazd możecie zapłacić kartą albo gotówką. Na ekranie widoczne są ceny w różnych walutach euro, liry i dolary. Dobra, bilety kupione normalnie w dwie strony to jest trzysta czterdzieści pięć lir, natomiast ja zapłaciłam sto pięćdziesiąt z tego względu, że mam ikamet rodzinny, czyli taki dokument, który upoważnia mnie do właśnie przejechania się kolejką nieco taniej. Jeżeli kupujecie w dwie strony, to nie zgubcie biletu, ponieważ jak zgubicie, to jest problem, nie ma na górze możliwości kupienia nowego biletu. Merhaba. Zawsze pan wam tutaj odbija. Teşekkürler. Nie ma tyle, tylu zwiedzających w tym momencie. Ja wybrałam się o godzinie, no chyba jest koło piętnastej. Gdybym tutaj była na pewno rano, zdecydowanie byłoby więcej osób. No i niestety nie udało mi się wejść samej. I jedziemy. Jazda w jedną stronę trwa około trzech minut. Po drodze możecie zobaczyć piękne widoki, między innymi plażę Kleopatry, na którą teraz spoglądacie. Zgodnie z legendą to tutaj królowa Egiptu Kleopatra spotykała się z Markiem Antoniuszem. Jeżeli chcielibyście się wybrać na tę plażę, to pamiętajcie, że przy Damlataş jest ona nieco skalista, także bądźcie ostrożni. Natomiast po drugiej stronie zobaczycie wzgórze ze słynnym napisem I love Alanya. Przed nami widoczna już jest górna stacja kolejki, także powoli szykujemy się do wysiadania. Takim małym utrudnieniem są schody. Czy jeżeli wybieracie się tutaj z dziećmi, to zostawcie wózki, nie ma sensu ich zabierać. Trzeba się trochę wspiąć, żeby zobaczyć najładniejsze punkty widokowe. A idziemy dzisiaj na samą, samą górę. Chcę Wam pokazać, jak wygląda nie tylko kolejka linowa, ale także to, co możecie tutaj na górze zobaczyć. Wzgórze Kale od zawsze stanowiło strategiczny punkt miasta, ponieważ zapewniało ochronę przed napastnikami, szczególnie przed wrogami przybywającymi z kierunku morza. Czyli owoce kaktusa mają bardzo dużo igiełek, nie wiem, czy tu będzie widać. No i jak złapiecie, to po prostu gwarantowane, że te igiełki wam się wbiją w rękę. Dom z czasów Imperium Osmańskiego. Tutaj mamy cedr. Drzewo, o którym wam mówiłam podczas wycieczki do Zielonego Kanionu. Bardzo twarde i wytrzymałe.
Na wzgórzu znajdziecie również fajne restauracje z pięknym widokiem i dobrym jedzeniem, a także niewielkie bazary, gdzie będziecie mogli kupić pamiątki wakacyjne. Znajdziecie tutaj między innymi tak zwany nazar bonju, czyli po naszemu oko proroka, magnesy, ciuchy czy olejek z granatu, który Wam serdecznie polecam.
Dotarliśmy do meczetu Sulejmana.
Zanim wejdziemy do meczetu, na chwilę zatrzymamy się przy starym cmentarzu muzułmańskim.
Te czapeczki, czapeczkę, którą tam widzicie, o tu, ona była symbolem Imperium Osmańskiego i prawdopodobnie ta osoba, która jest tam pochowana, e, no, pełniła jakąś funkcję ważną, państwową. Musicie zwrócić uwagę na daty, już Wam o tym opowiadałam. Na przykład tutaj D, czyli data urodzenia tysiąc trzysta ósmy, a data śmierci tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci. To jest ten przykład wprowadzonej przez Ataturka reformy, jeżeli chodzi o zmianę kalendarza muzułmańskiego na kalendarz gregoriański. Przy meczecie jest również bezpłatna toaleta. Meczet nie jest tak bardzo bogato zdobiony, ale sobie na chwilę wejdziemy. No i o czym musimy pamiętać? Oczywiście wchodząc do meczetu. Pierwsza kwestia, ściągamy buty. Czyli podchodzimy tutaj, ściągamy buta, nogę bez buta kładziemy tu, ściągamy drugiego, buty zostawiamy. Jeszcze nigdy mi nikt nie ukradł, więc mam nadzieję, że tych też nie ukradnie. Ściągamy kapelusz, nie wolno wchodzić w kapeluszu. No i my, kobiety, musimy się specjalnie przygotować. Czyli tak, przede wszystkim chusta na włosy. Chusta na włosy. Czekajcie, położę i zaraz się przygotuję. <laughs> Chusty przy tych takich meczetach turystycznych są wystawione, ale jeżeli byście pojechali na przykład na wschód Turcji, to raczej tam takich nie uświadczycie, także warto mieć zawsze ze sobą. No i w związku z tym, że ja mam dzisiaj krótkie spodenki, no to jeszcze czeka mnie wybór spódnicy. Jak myślicie, będzie idealna? Teraz Wam pokażę, jak wyglądam. Wyglądam w ten sposób. Super. No i co? Zabieramy kapelusz i wchodzimy do meczetu. Czym charakteryzują się meczety? Między innymi obecnością dywanów. Często na tych dywanach są specjalne kwadraty albo prostokąty, które nam wskazują miejsce modlitwy.
Tutaj macie mihrab, czyli niszę, która nam pokazuje, w którym kierunku należy się modlić, czyli w kierunku Mekki. Zwróćcie uwagę, że nie ma żadnych obrazów, nie ma żadnych rzeźb, tylko ewentualnie wersety z Koranu. Tu jest bardzo ciekawa rzecz, czyli e, jeśli wiecie albo i nie, e, Turcy modlą się pięć razy dziennie. No i to nie jest jakaś ustalona stała godzina, tylko ta godzina jest zależna od tego, jak wstaje i zachodzi słońce. No i tutaj są właśnie pokazane między innymi, e, kiedy te najbliższe godziny modlitwy wypadają, czyli z tego co widzę jest po szesnastej chwilę, czyli kolejna szesnasta czterdzieści cztery. No i jeżeli ktoś się tutaj modli, jest ten czas modlitw, no to tak naprawdę nie powinniście wchodzić, ale widzicie, że tu są specjalne strefy dla zwiedzających i dla modlących. Też nie należy nagrywać ani robić zdjęć osobom modlącym się, jeżeli sobie tego nie życzą. Często w meczetach macie takie miejsca specjalne dla kobiet. Zazwyczaj mężczyźni są z przodu, a kobiety z tyłu, ale to nie jest to, o czym myślicie, to nie jest żadna dyskryminacja. Chodzi po prostu o sposób modlitwy, ponieważ oni modlą się wykonując skłonobicie.
No i teraz z powrotem, kochani, nie robimy tak, że rzucamy tutaj buty. Nie, buty zostawiamy tu i dopiero wtedy je ubieramy. Pamiętajcie o tym, bo bardzo wielu turystów robi ten błąd, że wchodząc postępują w porządku, ale już wychodząc zapominają o zasadach.
Przed modlitwą muszą być czyści, nie tylko myślami, ale również ciałem. Także tutaj są specjalne fontanny przed wejściem do meczetu. Wykonują takie rytualne oczyszczenie. Ubierają właśnie tego typu buty, żeby dokonać ablucji. No i taka ciekawostka, słuchajcie, jeżeli nie ma wody, to mogą się oczyścić piaskiem.
Tuż za meczetem znajduje się wspaniały punkt widokowy. Niestety tym razem zapomniałam zrobić dla Was filmik.
A my idziemy teraz do starego bazaru. Mam nadzieję, że sklepiki są otwarte, bo naprawdę można spotkać tutaj fajne, takie nietypowe rzeczy. Tu możecie sobie na przykład zrobić gałki oczne, jakbyście chcieli obraz. Jedno z moich ulubionych miejsc to jest pan, który wykonuje lampy z tykwy. Sama kupowałam na prezent mojej przyjaciółce. Pozdrawiam Dorotę. A no i oczywiście pozdrawiam Maćka, Pawła, Anię, a najbardziej Wiktorka, który jest moim największym fanem. Dzień dobry.
<laughs> Zrobimy zaraz w środku, wam pokażę. Polecam to miejsce z całego serca. Teşekkürler. To mi się kojarzy właśnie z Turcją. Uwielbiam te lampy. Nie ma problemu z przewiezieniem na lotnisku. Tutaj dostajecie podstawkę i taką właśnie lampę. Wam tu pokazuję. O. I możecie na przykład sobie zmienić żarówkę i na różne kolory może się świecić.
Wszystkiego najlepszego.
<laughs> Dzisiaj pan nawet po polsku mówi.
E, uczę się polskiego.
<laughs> Brawo, aferin, sana.
Dziękujemy.
<laughs> Widzicie, to jest jeszcze jeden powód na to, żeby pana odwiedzić.
Za, zapraszamy.
Zapraszamy, dokładnie. Zapraszamy. O, Kabak Ewi. Zapamiętajcie to miejsce, Wzgórze Kale.
Tam e, e, Instagram.
O, i tutaj możecie też sprawdzić sobie Instagram. Robimy panu reklamę, bo naprawdę pana lubię. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Zdjęcie w strojach typowo osmańskich. Alanya na osi czasu. Zobaczmy, co tutaj się wydarzyło. Ataturk, o którym wam mówiłam. Bardzo często jest y, ukazywany właśnie razem z dziećmi, ponieważ kochał, ukochał dzieci. Uważał, że dzieci są przyszłością narodu. Hello, hello, hello. <laughs> No fajne, fajne dla dzieciaków zrobione. No, nie wiem, czy skończyłam, bo wypadłam <laughs> z tego, co mówiłam. Było tutaj, też okular, było tutaj takie małżeństwo, które e, robiło właśnie ozdoby z jaj jedwabników i były one bardzo ciekawe. Ale niestety chyba już się stąd wyprowadzili. Idziemy dalej, bo wieczór nas zostanie. Tutaj można zwiedzać i zwiedzać, naprawdę. Możecie spędzić tutaj cały dzień praktycznie. Dobra, tutaj będzie nieco mniej ludzi, założę się. Nieco spokojniej i nieco ciszej. Ale znowu trzeba trochę iść pod górę. Wiecie co? Mieszkam tutaj już prawie trzy lata i jeszcze nie odwiedziłam tego miejsca, także może wejdę, zobaczę. O, no i proszę, mówiłam wam o jedwabnikach i tutaj bardzo dobrze widać larwy jedwabników, jaja, z których właśnie wykonywany jest jedwab. Jedwabne rzeczy.
Jak będziecie w Turcji, to polecam Wam na przykład jedwabne chusty. Jak widzicie, Wzgórze Kale jest bardzo zadbane. Są właśnie zrobione specjalne ścieżki. Na każdym kroku są mapki, także nie powinniście się tutaj absolutnie zgubić. Możecie coś tutaj przekąsić, zrobić drobne zakupy. No i przede wszystkim poobcować z historią, która tutaj znajduje się na każdym kroku. Doszliśmy do miejsca, gdzie możecie kontynuować swoje zwiedzanie, ale tutaj jest dodatkowo płatne. Ważna informacja, akceptowana jest tylko turecka lira. Śmiesznie, bo tylko akceptowane, akceptowana turecka lira, a cena dana jest w euro, dwanaście euro. Otwarcie od ósmej do dwudziestej czterdzieści pięć. No i jest, mam moją kartę muzealną. pięćset lir musiałam zapłacić. Kiedyś, z tego co pamiętam, to płaciło się jakieś grosze za to, no ale dobra, ważne, że jest. Teraz mogę Was zabrać w różne ciekawe miejsca yy, za sprawą tej karty. Bardzo się cieszę. Ale muszę chwilę odczekać, bo po prostu jest tak gorąco. Więc skorzystam z ostatnich chwil, gdzie mogę się schować przed słońcem. Zobaczcie, mimo tego, że mam okulary, mam kapelusz, to cała jestem czerwona. No ale nic, czego się dla Was, kochani, nie robi.
Twierdza stanowiła element fortyfikacji miasta. Przez długie lata pozostawała niezdobyta. Udało się to dopiero seldżuckiemu sułtanowi Alaeddinowi Kejkubatowi. Zgodnie z legendą w nocy doczepił on do rogów okolicznego bydła pochodnie, zagarniając w ten sposób wzgórze bez walki. Na wzgórzu znajdziecie wystawę prezentującą dzieje tego miejsca, a także prace archeologiczne. Zobaczycie między innymi broń, mozaiki, makiety i tablice informacyjne. Niestety wszystkie dane dostępne są wyłącznie w języku tureckim. Komu polecam Wzgórze Kale część wewnętrzną? Przede wszystkim pasjonatom historii.
O, i już widzę kościół. Tam się znajduje z czasów bizantyjskich, datowany między dziesiątym a dwunastym wiekiem. Pamiętam, że jeszcze tutaj były do niedawna freski widoczne. Zaraz spróbujemy je zlokalizować. Na pewno tam coś było. Tam są jakieś resztki. Szkoda, wydaje mi się, że ostatnio było to wszystko lepiej widoczne. Mam wrażenie, że ta wewnętrzna część cytadeli zamku to jest jedno z najspokojniejszych miejsc w Alanyi. Także jeżeli szukacie takiego miejsca do wytchnienia, do odpoczynku od tłumów i z pięknymi widokami, to jak najbardziej możecie tutaj się wdrapać. Najpierw korzystając, korzystając oczywiście z kolejki linowej, E, tak Wam polecam. Ja postaram się dzisiaj tutaj zostać aż do zachodu słońca. Chciałabym Wam pokazać właśnie, jak pięknie widać stąd zachód słońca. No i przejechać się chyba po raz pierwszy kolejką linową już pod osłoną nocy. Powiem Wam, że czuję się tutaj znakomicie. Naprawdę jest cisza, spokój, te odgłosy, delikatny wiaterek. Jest po prostu wspaniale. Można tutaj siedzieć godzinami. Och, jaki wspaniały widok. Tutaj mamy plażę Kleopatry, którą Wam wcześniej pokazywałam z kolejki linowej. Bardzo dużo jachtów, jestem zaskoczona. Kolejeczkę tam widać.
Yem atar mı?
Tam o.
Bak jet ski'de gidiyor, gördün mü? Karşı.
Dookoła góry Taurus. Coś, co na pewno jest godne pochwalenia, czyli winda dla osób niepełnosprawnych. Zresztą wcześniej widziałam trochę udogodnień dla osób niepełnosprawnych. Także zawsze to jest na plus. No kochani, powiem Wam, że trochę się dzisiaj nachodziłam i uważam, że należy mi się serduszko albo jakiś komentarz. Na pewno byłoby mi miło, gdybyście docenili ten mój filmik. Tutaj jest miejsce do wykonywania selfie. Także informacja o tym, aby nie wyrzucać kamieni, bo bardzo dużo osób właśnie tutaj te kamienie wyrzucało. Znajdujemy się w miejscu, w którym niegdyś skazywano na śmierć więźniów, zrzucając ich do wody, ale do wody nam im się nigdy nie udało dotrzeć, bo rozbijali się na skałach. Ponoć jest tutaj niemożliwe, żeby do tej wody doskoczyć i właśnie zazwyczaj turyści sprawdzali to za pomocą kamieni. No ten kolor. Mm. Kocham Alanię. Kocham Turcję. Wy zapewne też, skoro tutaj jesteście, dotarliście na mój kanał.
No dobra, udało mi się złapać zachód słońca, także teraz powoli będę schodzić do kolejki linowej. Jeżeli dysponujecie samochodem, to możecie tutaj przyjechać właśnie na parking. Oczywiście jest płatny, ale jest trochę miejsc i wtedy nie musicie korzystać z kolejki, aczkolwiek dla mnie kolejka sama w sobie jest dużą atrakcją. Wezwanie do modlitwy w tle.
Wieczorami drewniane podesty są podświetlone, to tylko dodaje magii temu miejscu. Zapraszam na wieczorny spacer po Kale.
A, dzisiaj mamy fajną noc, bo to z tego co pamiętam, to dzisiaj akurat jest ten najpiękniejszy, największy księżyc i tam go pięknie widać. Coraz więcej ludzi przychodzi. Czy jednak wszyscy czekają, aż zajdzie słońce? No bo zdecydowanie w tym momencie temperatura jest przyjemniejsza do zwiedzania. No to może być tak, że trzeba będzie chwilę poczekać na zjazd kolejką. I nie ma co liczyć, że będę sama w gondoli. No ale taki urok sierpnia. Dużo turystów. Praktycznie jesteśmy przy kolejce. <laughs> Wszyscy robią zdjęcia jeszcze pamiątkowe, bo widok naprawdę jest warty. Teşekkürler. I żegnamy się z tym widokiem na dzisiaj.
Ostatnie spojrzenie na Alanię z lotu ptaka.
I wylądowaliśmy. Warto się tutaj wybrać na pewno. Uważam ten dzień za naprawdę udany. Także kolejny filmik również postaram się zrobić zgodnie z tym, o co mnie prosiliście w komentarzach, a jeżeli jeszcze dalej macie jakieś pomysły, co chcielibyście ze mną zobaczyć, no to piszcie śmiało, postaram się je zrealizować. Także mm, buziaki i do zobaczenia, pa pa!